To wielkie święto całej społeczności akademickiej, ale uczestniczą w nim także przyjaciele uczelni, przedstawiciele władz samorządowych i parlamentarnych oraz szefowie wielu różnych instytucji. Jest to okazja do podzielenia się planami na przyszłość i pochwalenia się najważniejszymi osiągnięciami minionego roku.
Złożyliśmy trzy wnioski o nowe kierunki studiów. Jest to turystyka i sport na terenach górskich, jest to psychologia, czyli kierunek, który absolutnie wpisuje się w potrzeby społeczne i kierunek po raz pierwszy, kierunek ogólnoakademicki, jakim będzie kierunek lekarski. To dla nas ogromny trud, który musieliśmy podjąć, ale udało się. I nie, niewątpliwie napawa to nie tylko dumą, ale wydaje się, że jest to krok milowy, jeśli chodzi o rozwój uczelni.
Nadal aktualny jest pomysł rewitalizacji terenów Starego Szpitala, gdzie docelowo ma powstać Centrum Symulacji Medycznej oraz nowe zaplecze służące do kształcenia na kierunkach medycznych. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, już w sierpniu wbita zostanie symboliczna łopata pod nową inwestycję, a ułatwi to być może prezent przywieziony przez samego wicemarszałka Sejmu. Promesa na dwa miliony złotych dofinansowania na rozwój infrastruktury związanej z kształceniem.
Pomyślałem, że trzeba z czymś przyjechać i coś, coś o czymś Państwu powiedzieć konkretnym. Rozmawiałem oczywiście z ministrem Czarnkiem parokrotnie i ostatnia wiadomość jest taka, że no jest szansa, żeby bardzo szybko jednak procedować kwestię powołania nowego wydziału, wydziału medycznego. To są trzy, trzy w tej chwili uczelnie w naszym regionie, Tarnów, Nowy Sącz i właśnie Nowy Targ, które ten, ten, to wyzwanie podejmą. To niełatwe jest, trzeba powiedzieć, i trzy uczelnie konkurują ze sobą, no, która spełnia najbardziej czy najlepiej warunki wymagane przez ministerstwo. Ale myślę, że to jest właśnie już na takim etapie finalnym.
Nowy, oczekiwany kierunek, jeśli się pojawi, to już jednak nie pod szyldem Podhalańskiej Państwowej Uczelni Zawodowej. Począwszy od nowego roku akademickiego, zgodnie z rozporządzeniem ministra edukacji i nauki, nazwa szkoły ulegnie bowiem zmianie na Akademię Nauk Stosowanych w Nowym Targu.
Co to dla nas oznacza? Po pierwsze, zamykamy pewien rozdział i otwieramy drugi. Po drugie, Dla nas, dla uczelni stanowi to póki co zmianę kosmetyczną, ale, od, ale składając działania, które podjęliśmy w ostatnim czasie i złożenie wniosku o, o, o kierunek ogólnoakademicki daje szansę na to, abyśmy stali się nie tylko akademią z nazwy, ale również z profilu kształcenia.
Świętowanie rocznicy powołania uczelni uświetnił okolicznościowy wykład. Nie brakło urodzinowego tortu oraz oprawy muzycznej w wykonaniu uczelnianego zespołu góralskiego Młode Podhale. Ważnym punktem uroczystości było wręczenie wyróżnień szczególnie zasłużonym osobom z grona nauczycieli akademickich, studentów oraz pracowników administracji.
Ja dodam, że